Dobra. Tak w ogóle to siema, widzowie. Właśnie oglądam sobie live'a na żywo, gdzie to jest jakieś dziwne, ale dobra, gaszę to. I są święta!
No czemu ta głupia Pam?
Dzisiaj 7 grudnia. Gdzie, co? Czy ty znowu grasz, mały? Gdzie ty jesteś? Czy ty znowu grasz?
No tak, bo muszę wbić 30 tysięcy plus.
Aha. Chodź. Idziemy, prezenty są pod choinką.
Co?
Już dawno były, ale ty nie widziałeś, bo ciągle grałeś.
Co? Co? Muszę szybko otworzyć, które moje.
Tu jest twoje.
O, dziękuję. Otwieram, czekaj. Ciekawe co to, ale bądź to zapakował.
No, otwieraj.
Kurczę, nie da się. O! Coś poczułem. Mam! Co to? Nie da się! Wyciągnąć za mocno. Czekaj, idę na górę, zaraz ci pokażę. Dobra?
Dobra, dobra. Kurde, nasz jeep jest na dworze. Niestety nie ma śniegu jak zwykle. A wczoraj było tak ładnie, śnieg był. Co nie?
Wow, ale fajne, patrz! Patrz, jaka małpka.
Fajne. Oczywiście wam pokażę. U nas za oknem, no, też nie ma śniegu. A wczoraj był. No, to jest dziwne.
A do kogo ty mówisz?
Do widzów.
A kto to?
<laughs> Ej, dobra, mały, jedziemy.
Gdzie?
Na spotkanie. Ważne.
Dobra. Jedziemy.
Wsiadaj.
Małpka! Idę grać.
Nie, no nie grasz.
No.
Ty, mały, a to by się nie pokręciło w główce?
A czemu?
Ty nie miałeś z tyłu siedzieć? Boże, ja nie umiem jeździć.
A, już mam dużo lat.
Patrz, gdzie jedziemy. No nie, ja nie mogę. Nie potrafię jeździć. Jedziemy do Burger Kinga. Chodź, chodź, jesteśmy...
Burger King.
Chodź tu.
Gdzie?
Chodź tu.
O.
Co to, jakiś święty Mikołaj? To jest chyba laska świętego Mikołaja. XD. Kurde, ja na kuchnię nie weszłem. Kuchnia świętego Mikołaja. Ja poproszę burgera. Halo.
Baba, dawaj jedzenie.
Tatuś, co ty to robisz? Ja idę sobie napić się. Tu różne smaki. Dobra.
Dobra.
Co?
Siema. Tu to ona musi zrobić.
O. Ja idę się napić z wszystkich moich.
Dobra. Ty kola tu jest. Dobra, ja to zabieram. Leży to sobie weźmiemy.
Mama!
Czekaj, naleję kole. No, nalało się. Chodź.
Ja już w aucie.
A nie płacimy sobie, nie? W ogóle tam tu można zrobić przelot.
Oczywiście, że nie.
Chodź, przelecimy się. Saniami Świętego Mikołaja, chodź.
Tatusiu, a mogę ja spróbować?
No właśnie nie. Kurde, to będzie latać.
A daj spróbować.
Wsiadaj.
O.
Aha.
Nie, tatusiu.
Odlatuję ci.
A, to ja ci zabieram furę.
Nie!
A.
Ała, moje nogi.
Da, tatusiu.
Oddaj mi auto do...
Ha. O nie.
No i se nie pojedziesz. Wsiadaj tu. Nie, no jakiś babsztyl tu jest.
Ha.
Nie, maluchu!
Tatusiu, Darka.
Nie, o, to jest... Dziadku.
I lecimy.
No nie, no jakaś Mikołajca tu wyszła.
Wesołych świąt, widzowie.
<laughs> Zaraz cię dogonię, mały kaszojadzie.
Uhu. Ulat. Uhu. Fiu.
Co ty <laughs> robisz?
Oj. O. Pomocy.
Boże, ty
Wypadłem poza świat. O nie.
poza mapę wpadłeś.
Tak.
Pokaż.
Już nie.
Aha. One poza mapę mogą wlatywać.
Dobra, tatuś.
<laughs> Ej, muszę się trzymać, bo lecę do góry nogami, ratunku.
Tatuś, ja idę spać.
Gdzie ty jesteś?
Ja idę spać i srać, jak to ty tu mówisz.
Bye bye. Bye bye, Mikołajco.
Tato, otwórz.
Jadę. Nie masz kluczy?
Nie.
To ty biedak jesteś.
Sam się biedak tam.
Pojedziemy sobie 50 na godzinę. Nie mogliby tego uciszyć, ale o kurde, nie potrafię jeździć. Szybko przyjedziemy do domu.
No wreszcie się doczekałem cię.
Kurczaczki.
Nie ma być więcej jechał. Otwórz! Bo mi zimno! O mój Boże, jak mi zimno.
Co ty robisz?
<gasps> Szybko, szybko, szybko. Nie! O.
Nie no, weszedł bachor. Kurde. Mój komputer.
Dobra, ja idę spać.
Dobra, to sobie idź spać. Ja sobie tu tylko sprawdzam. Nie no, jakieś kaszojady. Ten kaszojadzie, co ty mi zainstalowałeś na komputer? Ej, wiesz, że jesteś adoptowany?
Zamknij się.
<laughs> Tak się mówi dziecko, jak się tak się zachowuje dziecko, jak się mu mówi, że jest adoptowany. <laughs> Czy ja tu coś widziałem?
Boże, w ogóle. Dobra, nie. O nie!
Widzę cię! Stój, ma bachorze! Dobra. Chodź tu! Do kantorka idziesz. Raz, dwa.
Lubię tu być, więc
Ale siedzisz tu do końca nocy.
Dobra, to pa!
To pa.
Let's go!
Stój! Wracasz tam.
Dobra, zobaczcie, jakie tam będzie fajnie.
A ja ci mówiłem, że do kantorka masz iść. Nie no, ten dziadyga mnie nie chce okraść. Zaraz zadzwonię po opiekę społeczną, albo do domu dziecka cię oddam. Oddam cię do domu dziecka. Rozumiesz? Ja jadę na miasto, nara. Dziecko, chodź tu. Bachorze. Dobra, dzwonię do domu dziecka już.
<gasps> Nie!
No to co? To chodź, jedziemy.
Ja chcę do babuni. Do babci.
Babcia umarła.
Nie, idę. To pa!
Nie no, bo ja nie mogę. Ten bachor jeden. Ciężko jest z nim. Bardzo jest z nim ciężko.
Wyjeżdżaj. Nie no, ja pojeździć nie potrafię.
Gdzieś tu powinna babcia mieszkać.
Choinka jest na środku.
O, chyba już jej widzę dom. Dobra. Babulka. Jesteś w domciu?
Bank jest... Czy przyjedę po mieście i zobaczyć, czy jest wszystko ozdobione. Wszystko jest ozdobione, wszystko. Jadę się przylecieć saniami Mikołaja.
Babulciu. Siema. Ciekawe. O nie, babcia zamknęła bramy, bo już robiła 15. A
Lecę! Renifery, lećcie szybciej!
zaraz. Co ja tam widzę przez lornetkę? Czy to Mikołaj? Niemożliwe. To Mikołaj! Chyba widzi mój domek. O nie, i leci w moją stronę. A jednak nie.
Co to? Aha. Wracam do moich sań.
Dobra. Ile?
Dobra, odlatujcie, odlatujcie.
A, 28.
Odlatujcie moje reniferki.
O nie, chyba... O nie, leci w moją stronę, jest bardzo blisko. O. Chowam się u babulki. Babulka też się schowa. O dobra, już odleciał.
Muszę wrócić po mój samochód.
Babciu, o nie, leci w moją stronę. A jednak nie.
Dobra, oddaję tu sanie Mikołaja i mogę już odjeżdżać.
Ale ty, babciu, masz fajne te skarpety.
Dobra, to by było na tyle. No to nie zapomnijcie, żeby zostawić subka i lajka. Taką łapkę w górę, no. Taką. No to cześć.